Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będę grał w Minecrafta. Tak jak powiedziałem na ostatnim odcinku, zaczynam robić serię z Minecrafta na modach. I to jest właśnie pierwszy odcinek z niej. Dobra, zniszczę drzewo, bo na początku może być bardzo trudno przeżyć. A i powiem wam jedną rzecz. Ja gram na Keep Inventory True, żeby rzeczy nie tracić. Bo później, jak już będę miał najlepsze rzeczy w grze i umrę, to się wtedy bym wkurzył. Dlatego gram na Keep Inventory True. Bo bardzo trudno się takie rzeczy robi. Bo kiedyś grałem już na tym modzie i wiem, jak trudno się je robi. Dobra, tyle drewna powinno wystarczyć. Ale fart. Pamiętam, to jest bardzo przydatne. Tego się nie da zasadzić. To trzeba znaleźć. Co to jest? Nie wiem. Wezmę to. Co to za zwierzę? Zabiję, zabiję, zobaczę, co z tego dropi. Chyba nic. Dobra, zbiorę wszystkie te krzaki. Jeszcze gdzieś jest jakiś krzak? Nie. Dobra, zobaczę, czy coś tutaj jest. To by było przydatne. A to co to? Ion Base, dobra, ja stąd wychodzę. O, już widzę Battery Tower. Ale ja raczej do niego nie będę dzisiaj szedł, bo nawet nie mam rzeczy. Battery Tower tam w ogóle. Zauwa- no, o tym mówiłem. Myślałem, że tam jest drugi, ale nie, pomyliło mi się. A, zapomniałem tego zabrać, bo pamiętam, że na tym, na tym modzie był taka rzecz, która bardzo ułatwia. Dobra, co wybrać? Jaką klasę? Hmm. Dobra, wezmę Warriora. Dobra, żelazny mieczyk na start to jest O P. Jeszcze zbroja, dobra, opłacało się go wziąć. A to nie wiem, co to jest. Dobra, pójdę lepiej w tamtą stronę. O, to się bardzo przyda pod magię. Bo później, widzowie, będzie na tym świecie magia, a później będę magiem. Tylko że to już w późniejszych odcinkach, widzowie.
Kolejna tam jest taka studnia. Czy ja dobrze widzę, czy mi się wydaje? Ja tam się przejdę. Pszczoły to są ogólnie. Taki inny ul jest, bo to jest wersja jeden dwanaście i to jest modów ul, jakby co. Chcę to sprawdzić, bo chyba coś zauważyłem, co bardzo by mi pomogło, a jednak nie, myślałem, że jest wieża maga, a jednak nie ma. O, zobaczcie, jakie są questy. No, trochę dużo ich będzie. Crafting table będzie pierwszym questem, czyli muszę na początku zrobić crafting. Bo to jest pierwszy quest, ale to później już zrobię. A, tutaj są inne światy. Będzie zabawa z nimi. Z innymi światami. Zobaczymy. Zobaczymy, które zrobię, bo nie obiecuję, że zrobię wszystkie, bo jeden, z tego co pamiętam, to bardzo mi się go nie chce robić, bo tam idzie się bez itemów. W ogóle. Albo zrobiłbym go w ogóle nie na tej serii, tylko na innej. Na miniserii z niego tylko. Z tego świata, bo tam idzie się w ogóle bez itemów, bo tam samemu trzeba craftować, tam są nowe moby. I wszystko. Tam są w ogóle inne, bo tam podobnie zbroje nie działają, ale nie wiem, czy też modów też nie działają. Kurde, muszę jak najszybciej znaleźć miejsce na dom. Bo nie chcę nocą chodzić tutaj. Bo tutaj, się, jak pamiętam, to się respią bardzo nieprzyjemne rzeczy. Wieża maga.
To twój? Nie, to są... Uciekam! A, tutaj jest dungeon jakby co. To są te ptaki! Chyba jest po mnie. To jest najbardziej wkurzające stworzenie. Ja muszę szybko biegnąć. To jest bardzo wkurzające stworzenie na początek, które można spotkać, które atakuje graczy. Mam nadzieję, że ten mag będzie zły, bo mogą z niego fajne itemy być. Bo jest dobry i zły mag. Przy złym magu jest skrzynka, a przy dobrym nie. I to jest ten problem. Więc wolę, żeby był zły. Nie no, jest dobry, już słyszę. Co on ma? Spellbook? Za kryształy? Telekineza? Nie wiem co to. A, to jest dobre. Szkoda, że nie mam złota, bo tutaj możesz stawiać pod siebie bloki wszędzie. To jest mufle, tego czaru nie znam. W sumie zabiłbym go po te książki. Dobra, robię to, widzowie. Dobra, pokonałem go i kradnę mu teraz ten stół. Nie, muszę mieć... A, zobacz, czy wyleci. Jak mi nie wyleci, to się nie wkurzę. Po prostu wiem, że chyba już... Nie wiem. Nie, nie wyleciał, wiedziałem. Bo go trzeba siekierą wykopać albo kilofem, nie pamiętam już czym. Kurde, straciłem go. Ale go łatwo jest zrobić. No i noc jest. Kurde, szkoda, że nie mam wełny, teraz by się przydała. Dobra, wychodzę z nocy, tak gram na nie tracenie itemów. O nie, tam je, to jest właśnie to chyba... Co, zobaczę, co to jest. Mam nadzieję, że to nie będzie coś bardzo złego. Mam nadzieję, że to nie jest walka z magami. Czy jest tam skrzynka, czy nie ma? A, ja już wiem, co to jest. To jest chyba to, co trzeba... Tutaj będę chyba musiał walczyć, żeby wejść do jednego ze światów. Tak, to jest to miejsce, gdzie trzeba walczyć, żeby wejść do jednego ze światów. Ale ja wam, widzowie, coś powiem. Niestety to jest ten świat, którego nie chcę robić. Czekajcie, przyciszę muzykę. Nie? Te potwory już się zespił, bo tutaj potwory trzeba zabijać i dodają ci rzeczy potrzebne do nowego świata. Ten. Ich trzeba zabijać. Ten tak mnie dopadnie.
Pójdę, początki są całym, początki są ciężkie. Dobra, jest po mnie. Może mnie zgubi? Nie. No bo ja uciekam, może do wieży maga dojdę. Kurczę, umarłem. I tam właśnie trzeba iść, jak chce się iść do tego świata, którego nie będę robił i mogę wam nawet go nazwę zaraz pokazać. Ale poczekajcie, przyciszę. Bo z niego by było fajnie zrobić miniserię. Bo z niego się idzie do niego właśnie bez itemów i tam się gra bez itemów. Bo to jest taki świat. I on by się nadawał na fajną miniserię. Ale nie wiem, zastanowię się, czy zrobić z niego miniserię. I czy w ogóle do niego będę chciał wchodzić i go robić. Owce! Tak, owce tego potrzebuję. Białych owiec. Kurde, potwory mnie gonią, nie ucieknę, bo tutaj głód się nie regeneruje. Po śmierci. A, szesnaście chleba mam. Bo to moja klasa daje. Kurde, jak skraftować łóżko? A, jeszcze łatwiej. Szybko, bo teraz potworów nie ma. Muszę iść spać.
Dobra, udało się. Zbiorę to łóżko, bo może mi się później przydać. Ale teraz wam pokażę, do jakiego świata raczej nie wejdę na tej serii. Do tego, do Bitwy Lunchów. Mogę z niego zrobić miniserię, ale to, byś musi-, to byście musieli mnie przekonać, widzowie. Dużą ilością łapek pod tą serią Minecrafta, to bym wtedy się zastanowił, czy to zrobić. Czy nie miałem wtedy przewidzeń? Była tu wiedza maga, przez przypadek ją zauważyłem. No i też jest dobry. I to jest ognia. Summon Blaze. Ej, to by było dobre. No, sprzedaję już ognia. Ej, ja sobie go zostawię. Tak szczerze. Dobra, ja go zostawiam, bo to może być przydatny. Przydatny on będzie. Zapamiętam serokordy. Dobra. Na odcinku po prostu sobie obejrzę jeszcze raz jego kordy i tu przy-, przyjdę kiedyś po różdżkę ognistą. Dobra, idę w tą stronę. Ja bym chciał znaleźć fajne miejsce na dom, bo mogę go od razu postawić dzięki temu. Czekajcie, co to? Widzowie, ja muszę być cicho. Czy to nie jest smok? To jest ten ptak wkurzający. Ja uciekam stąd. Bo tak też, bo tutaj też są smoki. Ja będę później z nimi walczył, ale nie teraz, bo nawet itemów nie mam.
Nie, ja wiem, co będę musiał znaleźć na różdżkę. Auto odnawianie. To będzie O P, jak to zdobędę. Takie ulepszenie na różdżkę. Ale to będzie dopiero w przyszłych odcinkach. Jak dopiero, dopiero się dowiecie, co to jest magia na tym modach, bo to będzie tak kozackie. Tutaj jest tyle zaklęć, że zobaczycie, po co to będzie auto odnawianie many. O nie, tutaj jest jakiś potwór. Co to? E, tutaj jest jego grobowiec. Początki bywają ciężkie. Nie, jak ja tego mogłem nie zauważyć? Że obok jest wioska. Zobaczę, co villagerzy tutaj mają. Pokażcie mi, bo tutaj chyba są nowe klasy. Co to jest? To jest do jakiejś pracy, nie wiem, co to jest. Bo Fiowo się tym nie zajmuje, co oni dają. A ty co masz? To jest do jakiegoś moda potrzebne. Bo to już wiem. Którego wtedy ostatnio jak grałem na modach sobie, to nie robiłem, więc nie wiem, do czego to jest potrzebne tak w ogóle. Ale będę wiedział, że takie coś jest. Kurde, chyba Minecrafta mi skrasuje. A nie, odkrasowało. <gasps> Nie! To jest obowiązkowe. Tym można się teleportować. Tym będę mógł się teleportować, jak to postawię. Bo to jest taki punkt, że jak jest drugi taki punkt, to możecie się od tego punktu do drugiego punktu teleportować za expa. Nie mam kilofa. A, to zrobię dlatego. Dobra, to jest teraz najcenniejsza rzecz w moim ekwipunku ogólnie.
A ja już stąd idę. Nie no, kolejni baklejtowej, no w sumie one są częste. Dobra, mam chleb. Ja tu nie będę wchodził, dopóki nie zdobędę co najmniej żelaznego seta. Eee, tego domku będę musiał sobie zapisać kordy, bo to jest dungeon. Wejdę do niego, bo dungeon jest dopiero pod nim. A w nim są fajne itemy. To też jest fajne, bo tam są tam jest coś fajnego. Ale tego dowiecie się, widzowie, dopiero jak tam pójdę. Bo tego jest dużo na mapie, takich chmur. A ta jest za wysoka, bo jest wysoka i niska. Ja wolę na początku sobie pójść po niską, jak znajdę. Mam nadzieję, że ten tak się na mnie nie rzuci. I w sumie, widzowie, możemy w tym domku zakończyć chyba odcinek. Ale się wystraszyłem. No bo już pora się wykopywać. Mam nadzieję, że tam na górze smoka nie będzie. Co to? Tak! Nie! Bije mnie.
Widzowie, mam pomysł. Ej, bo ten pomysł w sumie nie, nie zadziała. Nie, to zamykam. A to jest inny ptak i też jest wkurzający. Mam nadzieję, że się na mnie nie rzuci. Dobra. Jak się teraz rzuci, to jest po mnie. Tylko jak tutaj wejść? Dobra, zbiorę sobie ten piecyk i zjem sobie ciasta. Mówiłem, że tutaj mogą być przydatne itemy. Dobra, to się przyda. To się bardzo przyda. Zapalniczka może się przydać. Łopata też się może przydać. A to jest potion? Kafi? Ko nie wiem co to, ale to wezmę. I widzowie, na kolejnym odcinku zobaczymy, co to robi. Ale czekajcie, tylko pokażę wam, jak to wygląda. Czy się nie, czy się nie mylę, że tam jest dungeon? No ile to ma w dół? A no w sumie jesteśmy w górze. Tak, to jest dungeon. I on ma chyba cztery lub trzy piętra i co każde piętro są coraz mocniejsze potwory. E, dużo itemów można w nim dostać, fajnych. Jak wyjdę na górę, to wam coś powiem, widzowie. Dobra, widzowie, a więc w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Do widzenia.